Guten Morgen. Siema, więcej sprzętu niż talentu to jest motto tego filmu. Dzisiaj aranżujemy z panem Adamem studio do streamowania, nagrywania gierek komputerowych.
Witam bardzo serdecznie.
Adam pomoże. Już co nieco zrobiliśmy. Nie remontowaliśmy tego pokoju, tylko zrobili to mądrzejsi ludzie. My jesteśmy tylko do zaaranżowania. Firankę też nie uszyliśmy. Ale moja mamusia uszyła. Teraz timelapse i wnosimy biurko, bo już jest przygotowane.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
144. No idź. Siusiaczku. No nie, jednak brakuje czegoś.
Mówiłem.
No dobra, no chuj, składamy chyba ten. Po prostu nieregulowane. A później w razie czego odkręcimy to i wstawimy.
Ja mam myśl.
No. No co, trzeba albo poszukać.
Podnieśmy to ręcznie, że
Na razie ta wysokość będzie spoko.
nie będzie spoko. No jak tak będziesz tego?
No ja tak siedziałem, kurwa.
O kurwa, pojebało cię.
Ja lubię brzuszek se na ławkę zarzucić. Ty musisz wejść pierwszy. Nie, ja muszę.
No.
Nie, poczekaj.
No obojętnie.
To pójdzie w... Nie, ja muszę być pierwszy. Nie, ty musisz być pierwszy. Tak, bo ty musisz być. Nie, obojętne kto był pierwszy.
No obojętnie.
Nie, źle. Nie, dobrze teraz wchodzimy. Bo to nie jest obojętne. W drugą stronę, kurwa.
No obojętnie można w to ujęć.
Nie, bo widzisz chyba...
Ale ja bym można tu dwie.
Nie można... Spójrz na plastiki.
No dobra, no!
Stój, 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 stój. Stój! No kurwa, bo mnie wykrzywiłeś.
A.
No i teraz dziurkę musisz ucelować. Tylko plastiku nie przesuwa. Podnieś to i... Podnieś to i... Kurwa, podnieś to. Plastiki... Wsadź rękę pod spód. I plastik wyszukaj. I w dziurę wceluj.
Stój. Do ciebie. Weszły wszystkie? Weszły. Do ciebie. Adam, to jest za duże, wywozimy to. Co to jest?
Nie, no nie wiem, to było w środku.
Ty, ja pamiętam.
No.
To było w takim plasticzku w środku, żeby nie odchodziło.
Spierdala.
I tego właśnie gówna brakuje. Bo to blaszki rozpychało na boki, żeby one się wpychały do środka. Do mnie. Nie, jednak kurwa nie. Bo grzejnik. <laughs> No, nie zauważyłem grzejnika, nie?
No ja myślałem.
Do ściany. Uderz mnie tak kurwa mocno, ty! Ty, problem jest.
Jaki?
Gniazdka nie mam. Znaczy, przedłużacza.
No to chyba i tak musimy iść do domu.
Ty, jak dużo miejsca!
No.
Kurwa.
No jak luksusowy.
Jak kurwa, to człowieku. Podnieść to, kurwa, grać i nie kończyć.
Pojebało go, ludzie!
Trzeba wypróbować najważniejszą funkcję biurka gamingowego. Oj, tu kurwa.
Może jeszcze kurwa paniczowi chipsy przynieść, lejsy kurwa, jaki preferuje smak? Paprykę czy zielony? Solone?
Niebieskie.
A, fromage?
Fromage.
Fromage?
Fromage.
A co? Ice tea do tego? Coca-Cola? Pepsi? Fanta? Woda?
Wodę. Wodę z prądem.
O!
Patrz. Stąd i...
Kurwa.
Chciałem tą kropką taką ostatnio.
Jeszcze raz.
Nie, bo cię ochlapię teraz.
No dobra, dawaj.
No ale teraz to mocniej chlapnę.
No dobra, dawaj.
Ej, no co mówię?
Dobra, dobra.
Masz, wytrzyj sobie telefon.
Weź mi popsikaj jeszcze. Co on odpierdala, błagam. Panie ranvolt, proszę powiedzieć do naszej telewizyjnej gazety. Co pan robi? Proszę do mikrofonu, do mikrofonu. Co pan sądzi? Co pan sądzi o tym?
Rodzę.
Rodzisz? Gówno? Proszę.
Oh, Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.